Serdecznie witam i pozdrawiam z miasta Zakynthos. Dzisiaj płyniemy na Kefalonię, czyli największą wyspę z archipelagu Wysp Jońskich. Na pewno będzie to wspaniała wycieczka, wspaniały rejs. Zapraszamy do oglądania. Pietrek i Sylwia. Cześć, do zobaczenia. Jesteśmy na dolnym pokładzie, tutaj mamy barek. Tutaj jest widok na stolicę wyspy Zakynthos. Wspaniałe miasto. Odwiedziliśmy. Teraz jesteśmy na górnym pokładzie. Na pewno będzie to wspaniały dzień. Wspaniała wycieczka. Widoczki. Rejsik. Tutaj jest główny pokład kapitana, będzie sterował. Super. Grecy są bardzo sympatyczni. Tutaj jak widać przed nami mamy ten środkowy poziom. Statek jest dość duży, jak mówiłem wcześniej, w stylu takim pirackim. Ważne, żeby była pogoda. No, odpływamy.
Właśnie dopłynęliśmy na Kefalonię. Jak widać, wspaniała sceneria. Największa wyspa archipelagu Wysp Jońskich. Tak wygląda jeszcze nasz stateczek, pokażę. Tutaj mamy Lewanty. Taki prom. Rejs trwał około 2 godzin. Dużo osób schodzi. Ja sobie poczekam, wyjdę na spokojnie. Podziwiam te widoczki. Jak widać, autokary już na nas czekają. Że można się dowiedzieć coś ciekawego z każdej wycieczki. Panie przewodniczki z biura Rainbow bardzo sympatyczne. Mają ogrom wiedzy, że polecam. A my lecimy dalej z tematem. No, jesteśmy na miejscu. Autokary czekają. Słońce wyszło, czyli jest dobra energia. Tutaj jest pierwszy punkt naszej wycieczki. Jaskinia Melissani, która została pozbyta góry podczas trzęsienia ziemi. Mogę powiedzieć, że bardzo fajnie opowiada przewodniczka, ma dużą wiedzę o tych miejscach, studiowała tutaj filologię grecką, że wchodzimy.
Tutaj się schodzi takim zejściem na dół. Tam czekają łódeczki. I tak to wygląda. Mogę powiedzieć, że grota Melissani naprawdę robi wrażenie. Ten mały przepływ łódeczkami dodaje klimatu. Wspaniałe miejsce, że warto je odwiedzić. Proszę zobaczyć, jaka akustyka Melissani. Przepiękne jezioro, jaskinia. Coś pięknego. Coś pięknego.
Hello.
Chodzimy.
Yes, please. Hello.
Taka sceneria, co może natura zrobić. Odkryta jaskinia spowodowana trzęsieniem ziemi. Niesamowite. No, jak widać, przepiękne miejsce.
15 meter depth. It's very cold water, 16 degrees.
Super.
Brackets water mix.
Coś niesamowitego.
Sometimes look the fish, eels. Photo.
Coś.
Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you. With you. With you. Just wanna be alone with you.
Yeah.
Thank you.
What was your name again?
Thank you very much.
Since so many of them come, want me just play pretend.
Wspaniały przewodnik grecki.
All your girls, they just
Warto było. Dopływamy do brzegu. O, taki widoczek mamy przy jaskiniach. Nasz autobus. Widok na morze. Oczywiście Morze Jońskie. Na razie mogę powiedzieć, że to wspaniały dzień jest. Jeszcze jest dużo tych punktów. No właśnie dojechaliśmy do drugiego punktu. Druga jaskinia, Drogoratti.
Chodzimy tutaj tędy i ostrożnie uważamy na nogi, żeby się nie poślizgnąć.
To jest zejście.
Hop, hop.
O,
Sama muszę uważać, bo sama opowiadam.
5 euro. Zejście dorośli 8 euro.
Yeah, my friend doesn't work.
No tutaj mamy takie zejście. Już jest bardzo klimatycznie. Dosyć mokro, trzeba uważać. No, wchodzimy do jaskini. Co może natura wyrzeźbić, to jest nieprawdopodobne. Jak w bajce. Niesamowite formacje skalne, stalaktyty.
Zobacz, tą stroną, tu nie ma nic wody. A tutaj już...
Mogę powiedzieć, że warto było zwiedzić jaskinię Drogoratti. Przepiękna sceneria. Wnętrze, ułożenie skał. To jest coś wspaniałego. Naprawdę polecam. Będąc na Kefalonii, zwiedzić te jaskinie. Jeszcze będzie wiele innych atrakcji.
Pełną nazwę tej jaskini Drogaratti. Oczywiście przy takich miejscach, jak to w Grecji, są różne tawerny, można sobie napić kawy. Czyli Agia Efimia jest naszym kolejnym punktem wycieczki. Urokliwa zatoczka wśród gór. W oddali mamy wyspę Itakę, która również się znajduje na Morzu Jońskim. Można tam dopłynąć w ciągu 45 minut, jak mówiła pani przewodniczka. Jesteśmy obecnie w tawernie na posiłku. Oczywiście regionalne danie Kefaloniki. To jest taki placek, w środku jest mięso zapiekane. To jest tradycyjne danie. Do tego jeszcze oczywiście wino Pepsi. Czas na posiłek. Życzymy sobie smacznego. No. Pietrek też musi skosztować greckiej specjalności, kefalonijskiej specjalności. Bardzo dobre. Mięso bardzo delikatne, wołowe. W francuskim cieście, do tego fryteczki. Że polecam. Jak widać przed nami znana wyspa z mitologii, wyspa Itaka, czyli wyspa Odyseusza.
Ta twierdza znajdowała się, no w sumie wciąż się znajdują jej pozostałości, za czasów właśnie weneckich. I przetrwała ona do czasów właśnie współczesnych. Była też na wzgórzu, żeby dodatkowo przed wrogiem się zabezpieczyć. Tutaj nie tylko Turkowie dokuczali Grekom, ale przede wszystkim dochodziło do napaści piratów. I piraci dosyć często atakowali właśnie Wyspy Jońskie.
Następny punkt wycieczki. Brak mi słów. Punkt widokowy na plażę Mertos, najpiękniejszą plażę na Kefalonii, ale proszę zobaczyć te widowisko, tą scenerię, coś pięknego. Takie widoki zostają w pamięci do końca życia. Coś wspaniałego, naprawdę. Nie da się opisać tego.
Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you. With you. With you. Just wanna be alone with you.
Punktu widokowego był piękny. Przenosimy się do malowniczej wioski Assos, która leży między górami. Znajduje się tutaj taka twierdza. Co kolejne ciekawe miejsce.
Pokażemy troszkę, jaka tu jest sceneria. Szczególną uwagę można zwrócić na te stare budynki opuszczone.
Do wynajęcia.
Do wynajęcia.
No.
No.
Nikomu się to nie chce burzyć.
Raczej nie, ale ma swój urok, nie? Ma swój urok.
Tak.
Super.
Było ładne.
No. Tu prawie jest domek, który jest zamieszkały. Naprawdę klimatyczne miejsce. Jest oczywiście mini market Kostas a u góry. Ciekawostka, znajduje się twierdza wenecka. Oczywiście gościli tu również Wenecjanie. Tutaj mamy nawet biuro podróży. Miejscowość Asos. Urocza miejscowość. Wioska. Taka żwirowa plaża, że rzeczywiście romantyczne wakacje tu można spędzić. Coś pięknego. Asos w Kefalonii. Taka zatoczka. Takie knajpki greckie. Wszystko jest bardzo urocze tutaj. Te kawiarenki, jak już wcześniej mówiłem, roślinność. No i dużo jest pustostanów. Cukiernia, kawiarenka nazywa się Rocis. Bardzo klimatyczna, bardzo dobra kawa. Ciasteczko w rodzaju baklawy, że polecam. A my idziemy na dalszy spacerek. Ja już wcześniej mówiłem, na wzgórzu jest twierdza. Twierdza wenecka.
Wszystko pięknie kwitnie. Tu mamy taką kotwicę. Tu jakaś pani kawę pije. I co sądzisz o tej miejscowości? Bo uroczo, nie? Rzeczywiście, tak się można wyciszyć tu. Tak choćby w innym świecie. Dużo kotków tu jest, o proszę. Jaki kotek. Naprawdę. Też mam jakiś klimatyczny budynek. Napisane jest w języku greckim. O, tutaj można zwrócić uwagę na te pustostany. I takie mamy klimaciki. Stare opuszczone domy. Proszę bardzo. Widoczek. I taki lokalik. Pustostan. Bardzo klimatycznie. 5 gwiazdek daję. W takiej pięknej scenerii w miejscowości Asos kończymy naszą opowieść z Kefalonii, z wycieczki z Kefalonii. Była to wspaniała wycieczka. Przypłynęliśmy z wyspy Zakynthos, z miejscowości Laganas, ale polecamy przepiękne góry, miejscowości, profesjonalna obsługa,
Przepiękne, urocze miejscowości, tak jak powiedziałeś wcześniej.
punkty widokowe, że naprawdę polecamy. Jeszcze będą inne wycieczki, że serdecznie zapraszam. Pietrek i Sylwia. Pietrek podróżuje, oczywiście z Grecji, z wyspy Zakynthos. Cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia.
Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you. With you. With you. Just wanna be alone with you.